Witam wszystkich z tej strony Darth Evorio.
Where are you, Kyle? I've been waiting here forever.
No.
Well, I can't wait around. I've got to do something.
No coś trzeba robić. Nie będziemy czekać jak głupki. Nie mogę się doczekać, aż będziemy mieli czerwony mieczyk. Ktoś tu pozabijał wszystkich ludzi, pewnie Kyle. Kto inny. Co to, co to?
The charges are set, sir.
Hmm.
Good. The Republic is getting complacent. They un-
They're going to blow the whole installation. I have to stop that countdown.
We have an intruder! Take positions!
Ready.
Nie udało mi się. Jak ja mam moc aktywną? A healanie, no spoko. Się broni. Może się przydadzą kiedy.
No wonder I was supposed to wait for Kyle. It's the Empire.
No spoko, tylko żebym jeszcze trafił, to było fajnie. Widok bym sobie chciał oddalić. Nie ma lekko. Niżej? A może mocą da się. Nie, trzeba zestrzelić. Niestety.
Okay, four more to go.
No to jedna bombka wyłączona. No to chyba nie będzie żadnej innej. A zobaczymy zresztą. A, to wszystkie te są podobne do siebie, takie elementy wystroju korytarza. Nie, nie będzie tu żadnego secret przejścia. No chodź, chodź, chodź.
Mm. No to lecimy dalej. Broń mamy. Naładujemy sobie tego czegoś. Czytaj armoru. No dobra, no to troszeczkę poczekamy, zanim umrą od rzucania. No, no życie, no nikt nie powiedział, że będzie prosto. Ach, to trafianie. To nam odnawia. Jak już wcześniej chyba też mówiłem. A no. Takie rzeczy do strzelania i tak dalej. Dawaj kartę. Dostęp chcę. Security key, mówisz? Trrr. A jebać to. O kurde, dobra, może nie. Trochę się healnę. O. Hmm. O, jest oficer. Mamy kartę. O, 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 armor, armor. Hmm. Uzupełniliśmy sobie i to, i to. Żeby nie było, że jak zwykle coś pan nie wyglądasz.
Three more.
Three more, no to jedziemy jak three more. Three more. No to lecimy. Już się ktoś pojawił. Chciałem go udusić, no dobra, się uleczyłem. A w sumie nie jest źle chyba.
You... A, your security card unlock the door. Jakiś shield buster. Booster w sumie. Hmm. Ej, co twój stary. Wow! No dobra. Coś tam buchło. Ahaha. Mm. Z dupy to troszeczkę zrobili. Mm. Co to, co to, co to? A, chyba nic, co bym chciał. Tam mamy kolejny. O, jakąś kartę znowu mam. Klucz.
Just two more left.
Tu. Tu, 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 more. More. Co to za miejsce? Jakieś silniki, nie silniki. W sumie nie wiem, co mam z tym zrobić. Coś? Chyba nic, chyba tu miałem tylko sobie przyjść. Mm-hmm. Czekaj, tu co było? Było co? Było nic nie było. Tam byłem. O. Nie tak chciałem. Mm, a zobaczymy. Nic tu nie widzę. Eee, Secret Area, co mi tu dajesz? Ja tu myślałem, że to będą jakieś fajne rzeczy do misji. Tam jakieś sekretne przejścia. A, dobra, to chyba tu. Czekaj, jeszcze cię trafię zaraz. Perfection. No szkoda, że nie mogę ich Tutaj jeszcze ruszać nimi, jak się duszą. Co to jest? Co to jest? Shield Booster. A, tu jakieś coś nie było? Coś nie. Nie działają takie klawisze. Niestety. No, dawaj, szybciej, szybciej. Nie ma czasu. Hmm. O, prawie jakieś kombosy mi się udało wykonać. Co za panel sterowania? O. Nie wiem, o co chodzi, ale... Działa? Mm.
Is someone there?
Nie, nikogo tu nie ma. Spójrzmy na dół pierw. Coś ciekawego może. No, już wiem, co to za panel sterowania był. To chyba było od windy. To mamy na full.
Someone there?
Za.
Only one more.
No, co to strzela? A! Jakoś nam to większych szkód nie narobiło. Szybciej, szybciej, nie ma czasu. Brawo. Taki skill. O. U Jedi. Muszę się szybko na Sitha zrobić. O! I tu był
That does it. I better get back to my ship.
film. Znaczy kamera. To moje shit. Ciekawe mi, co jest tam. Nie wiem, ale pewnie droga ucieczki dobra jakaś. Tylko jakbym trafił jeszcze, to było super. Mm, super droga ucieczki. Może to pułapka była? E, oni mnie zaraz zjedzą. Trzeba się uleczyć.
Może kiedyś trafię. Zdecydowanie bardziej wolę miecz. Aaa. Aaa. Krzycz, krzycz. To je miód dla moich uszu.
Is someone there?
Like a boss. Ojejku, a gdybym jeszcze tak umiał odbijać strzały. Tak na wrogów, a nie z dupy gdziekolwiek. No, event się odpalił. Czy zapierdalę do statku? Nie ma... To pułapka. O, mówiłem, że wybuchnie. Bo... Broń, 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 broń. Dobrze. Ojej. Hmm. Ojej, trochę was tu jest. O, ucho mi widać przez kaptur. I ręka mi wchłania czasem. No życie. Nikt nie powiedział, że to będzie proste. Mm-hmm. Tutaj, tędy, co tu jest? Aha, tutaj dobrze idę. O, giń. Jak nie, to ty chociaż zgiń. I ty zgiń. Lecę do statku, nie ma czasu. Kyle na mnie tutaj czeka. A ja trochę sam poleciałem we chuja. I odszedłem z statku, a miałem czekać. Nieładnie. Nieładnie. O. Uff, Kyle się nie skapnie.
Sorry I never made it to Bakura. You seem to handle yourself okay, though.
Czyli on tam nigdy nie był, a my na niego czekaliśmy. No i wypełniliśmy za niego misję. No spoko. Zemszczę się na tobie, Kyle. A więc zapraszam do kolejnego odcinka. Dzięki za oglądanie. Jeśli się podobało, to czemu by nie subskrybować? Polub i subskrybuj. Brawa dla odważnych.
A ty czemu jeszcze nie subskrybujesz, śmiertelniku?